A dzisiaj najmniejsze koło, albo jedno z mniejszych kół. Takie koło służy do nauki jazdy. Jest bardzo małe, jest dobrze oklejone, więc może spokojnie padać, się wywracać. Zaraz zasiądzie na to koło Piotrek, który nigdy nie jeździł na kole. Patrzę na początku, o co tu w ogóle biega. Przekazuję koło Piotrowi. Na razie robisz to, co pokazywałem przed chwilą. O, właśnie coś takiego. Jakby wiesz, jak dasz radę tak, jak ci padnie, to nie szkodzi, nie? W monocyklu się uczy jeździć. Peter jedzie, to już jest 15 minuta jazdy. Od początku mniej więcej, 20 może. Chłopak naprawdę szybko sobie łapie to. Proszę bardzo, samodzielnie pojechał. Samodzielnie pojechał. Dobrze, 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 dobrze. I jest ok. Przodu, tak jedziesz i się pochyl, się pochyl, się pochyl. O, i patrz, jak masz stabilność. W sensie nogami się pochyl bardziej, nogami, przyspiesz. To właśnie jedzie. To jest 20 minuta jazdy. Skręca tam, gdzie patrzysz mniej więcej. To ciało samo się układa. Świetnie, pierwszy zakręt samodzielny, bardzo dobrze mu idzie. I drugi zakręt samodzielny. Teraz samodzielny start. Super, pochyl się do przodu. Tak, przyspiesz, przyspiesz. O, świetnie, świetnie, świetnie. Jedź, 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 jedź. Nic nie szkodzi. O, nic się nie dzieje. Super. Pochyl się, pochyl, pochyl. Teraz Peter już sam całkowicie startuje. Proszę bardzo, wystartował samodzielnie. Już jedzie bez pomocy. Fajnie, fajnie, szybko załapał chłopak.